Wczoraj za blisko trzymałem kamerę, prawie cię nie widać, tylko głos słychać.
Ojej.
Taka strata, więc dzisiaj głównie na ciebie będę kamerę kierował. Taka strata. Po wczorajszym dniu przychodzi taki moment, akurat patrzę pod słońce, gdzie tak rzadko nie zdarzyło nam się, żebyśmy z tak małym zapałem 1 maja jechali na ryby.
Nie.
Jacek, jak z tym walczyć? Co robić?
Rzucać, ale będzie ciężko.
Rzucać, rzucać, rzucać.
Przy takich braniach będzie ciężko.
Wiesz, kanał ma też być kanałem doradczym. Chociaż w 1%, rzadko to się zdarza. Nie radzimy naśladować. Natomiast no, trzeba coś tym ludziom powiedzieć. Jak to się rano obudzić i znowu załadować łódkę. Nie poddawać się.
Ja. Kawka i do boju.
No, po kawie jesteśmy, to prawda. No dobra, działamy. Kamera na głowę i miejmy nadzieję, że dzisiaj dwóch baterii nie wystarczy, jak wczoraj. Że coś więcej połowimy. Woda paruje. Na razie ma 9 stopni, ale przed chwilą dopiero została wrzucona. Faktem jest, że było zimno z samego rana, 2 stopnie. W dzień ma być 18, będziemy się pewnie rozbierać. Ale dla kobiet śledzących ten kanał to nic ciekawego, więc można opuścić. Działamy, jedziemy, rzucamy. Coś tutaj, coś oczkuje, zobacz. Rybka się pojawia. Można popróbować tutaj.
No nic spod drzewka nie chce wyskoczyć.
Nie chcę, no przecież gdyby był, już to taka miejscówka, nie?
No.
Tam pod konarem se stoi, a mu tu coś płynie i bum powinno być.
No powinno.
A nie ma. Spróbujemy wzdłuż trzciny zatem. No tutaj Jacek miał uderzenie. W końcu, po kolejnych 2 godzinach łowienia. My po prostu za wcześnie przyjeżdżamy na te ryby tutaj.
No właśnie, to jest to.
I mamy nadzieję, że się nie ukuło to maleństwo.
Mówiłem, pospać, wtedy jechać. Nie od rana trzeba walczyć.
Na co byś tam? Ja i tak by się obudził i patrzył na TikToki. On się jedzie tutaj, no.
Dzisiaj nie ma co nagrywać w ogóle.
No człowieku, ja nie wiem ile procent baterii minęło, ale jest cały czas jedna bateria.
Wczoraj marudziłeś, że tylko dwie zużyłeś, a dzisiaj będzie aż jedna.
Chyba cała majówka będzie w 15 minut zrobiona.
No.
No nie trafiliśmy z jeziorkiem.
Zmiana jeziora na razie nie przyniosła efektu takiego, jakbyśmy oczekiwali.
No ale z tego co wiemy od kolegów, na naszym jeziorku poprzednim też efektów nie było, więc dookoła nigdzie efektów, słabe efekty. Jesteśmy usprawiedliwieni. Próbujemy jeziorko usprawiedliwiać maksymalnie,
Żeby jeszcze się chciało przyjechać.
żebyśmy w tym sezonie, wiesz, nie przestawili jej po raz kolejny.
No.
Teraz zorientowałem. <laughs> Nam ryby nie biorą. Złe jezioro, pogoda nie ta. Nie udław się,
Mówię, że to mój jeden mały bananek to spowodował.
A co?
<laughs> Wyjebał wszystkie ryby z jeziora.
No to stary przesądy w wędkarstwie, zabobony.
To zjem i zobaczymy, czy się poprawi.
Zjadaj mi to szybko.
<laughs>
Ludzie, to człowiek tu planuje od grudnia, pół roku prawie. Wypad, coś. <laughs> Wziął banana, jeszcze się nie przyznał i zdziwiony. Jacek, no jesteśmy profesjonalistami.
Ryb nie ma. Jeden mały bananek.
Ja co prawda wziąłem kanapkę z tuńczykiem, ale już wcześniej zjadłem. Też według zasady, że na ryby ryby się nie bierze. No. A wziął banana. Zakazany owoc.
A ja zobaczę z wody na woblera.
Z wody na woblera. Banana zjedz.
Jak latem.
Banana zjedz.
Jeszcze przewodnik.
Akcje całe. Kto, gdzie łowi, jak wam biorą, co na echu widać, martwe jezioro, kto to zrobił. <laughs> Po 4-5 godzinach sobie banana wyciąga, skłodniałem. Nawet nie jestem bardzo głodny, ale zjem. Nic i wszystko wiadomo, no. Powiedz mi, że od wczoraj go tak wozisz.
Nie, tylko dzisiaj. Wczoraj nie miałem.
No i wczoraj miałeś ryby, a dzisiaj widzisz. Pyka tylko. Pierwsza bateria. Bateria na zielono.
I wystarczyło na cały dzień.
A my już spakowani. Dzisiaj nie... Dzisiaj ile krócej, z 10 godzin. Niecałe, 9, dobrze. No cóż, jedno dotknięcie. Mamy mnóstwo przemyśleń niepozytywnych. Przegraliśmy z majówką na tym jeziorze. A co dalej? Zobaczymy. Jest jakiś plan. Jacek oczywiście nic nie będzie mówił, bo...
Bo po co przeklinać?
No, myśleliśmy, że będzie lepiej. Wyszło jak zawsze. Witamy w Polsce. Inna łódka, inne jezioro. Kolejny dzień maja, drugi dzień flagi.
Po 2 dniach na naszym nowym jeziorku dosyć. Tu jest płycej. Wygląda też na to, że tutaj już trzcina się lekko zieleni, więc można powiedzieć, że tu wszystko dzieje się szybciej. No zatem liczę, że może się tą majówkę uratuje. Dzisiaj sam, bez Jacka. No i zaczynam, zobaczymy. Mam nadzieję, że to, co nie wyszło przez 2 dni, dzisiaj się poprawi i będą jakieś brania. Może okonia się w końcu zobaczy. No zobaczymy. Komuś balonik uciekł. Strażacki. Nie będzie nam po wodzie pływał. No, głębokości zgoła odmienne. Woda ma 13 stopni. Teraz 7 metrów. Wczoraj było 11 metrów. Metrów dużo więcej. Ach! Pukał. <laughs> Ładniusi jesteś, fajny, śmieszny. Aś jeszcze będziesz skakał. Możesz się zerwać, bo jesteś słabo. Nie kręć się. Co tak się kręcisz? Co się tak kręcisz? Ale najpierw tak lekko puknąłeś. Najpierw lekko puknął, przyspieszyłem i siedzi. No taki, nie chciałbym skłamać, ale pod 70. No, 68, zdrowiutka poszła. Z Bogiem. A, fajnie. No, pierwsza poważna ryba. O, nadżerka. Super, super, super. Jezioro żyje i na nasze tamto jeziorko troszeczkę chyba za wcześnie, a tutaj się coś zaczęło dziać. Fajnie, fajnie. Jadę dalej. Nie mam jeszcze żadnego okonia w tym roku złowionego, a już 3 szczupaki. Kurczę. Może ten rok będzie szczupakowy. Oby.
A może po prostu na okonia jeszcze nie czas. Cicha zatoczka, jedyna cicha zatoczka.
Argumentu użył Marek Papszun, że no jak sędziować
Tle meczyki przed Pucharem Polski, przed finałem.
finału Pucharu Polski.
Więc
Się tej zasady w Anglii, że jeden sędzia sędziuje tylko jeden finał.
coś się dziać nie dzieje.
Sędziował finał ten, którym ostatnio Chyba niekoniecznie też
Na jeziorze wieje. O kilka rzutów i wracam na wiatr.
z województwa mazowieckiego.
Zmiana pogody. Mocny wiatr się zrobił. I ryby się wyłączyły. Tylko ranek był dobry. Finał Pucharu Polski. Słucham sobie. Druga połowa. 0-0 na razie. Legia Raków. No, jakiś się przyhaczył. Nie jest duży chyba, ale w dobrym miejscu uderzył. Chodź, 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 chodź. Początek miałeś lepszy, teraz widzę jakoś. Ale idzie dnem. Szczupaczek, wiadomo. A, oj, wypniesz się chyba. Widzę taka 50. Szybciutko może się uda. Udało się. Początek miałeś bardzo dobry. Nie no, taki pod 60. Oj, taka 60. Druga. O, uciekł. <laughs> O ty łobuzik. W finale Pucharu Polski dogrywka. Ja już dogrywki nie robię, kończę na dzisiaj. Zdecydowanie więcej życia w jeziorze. Pogoda zmienna, więc te dwie sztuki to sukces. Jeżeli odpali okoń, to będzie można mówić, że będzie fajnie. Duży rybostan, bo widać, echosonda żyje, fajnie to wygląda. Na pewno lepiej niż na głębokim jeziorze. Jutro tutaj z Jackiem, a na głębokie jezioro jeszcze wrócimy. 3 maja. Konstytucja.
Dzień dobry.
Jest, rzuca i już narzeka. Zdążyłem rozłożyć echosondę, rzucił 3 razy, mówi nie ma ryb. Pytanie podstawowe. Masz banany?
Zostaw je w domu.
To może połowimy.
Także dzisiaj będziemy łowić.
To może połowimy. Ja nie mam tuńczyka, ty nie masz bananów.
To będzie grubo.
Tak, miało nie wiać, wieje.
Czekamy na ten dzień, kiedy okoń się ruszy. Zakładam kamerę na głowę i jedziemy. Cały dzień przed nami. To ty łowisz? Ojej, ojej, ojej.
Oj, tak to się nie miało <laughs> zrobić właśnie. Po to rzucałem na wodę.
Akcja jest taka, że Jacek się splątał, a mi okoń wziął.
Żeby się tak nie zrobiło.
A zawsze było odwrotnie, że to jak ja się rozplątywałem, splątywałem, to Jacek łowił. Więc jest szansa dla mnie, żebym okonia złowił. W sumie w dwóch rzutach miałem dwa uderzenia. Pierwsze myślałem, że to zielsko tamte mi odgryzło. W drugim rzucie, no i to jest to, czego nienawidzę w tantach właśnie, to jest spadanie z haka. Jeszcze jeden rzut i będę ją musiał podkleić chyba. Jak ci idzie?
Na razie jeszcze nie wiem, bo jeszcze jednego nie zauważyłem guziołka.
Aha.
Wciągnąłem go na i muszę zobaczyć, co to było.
Ale coś się zaczęło dziać. Dwa dotknięcia, nie?
No, to jest właśnie Polska.
<laughs> Witamy w Polsce. Ale to wynika z tego, że jesteśmy tak spragnieni brania konia.
No.
Chce się tego okonka, chce. O, na dłużej nie będzie słoneczka.
No.
Na rybach czas nigdy się nie dłuży. Na rybach można coś zjeść, można coś wypić, też trzeba.
Trzeba nawet.
Tam wieje, tu świeci słońce. Nie wiem, czy to bardziej się w te bufy to już są od słońca, czy od wiatru. Ale przez te kilka godzin nie złowiliśmy nic. Naprawdę, nic. Widzieliśmy dwa okonki przyszły. Jakieś uderzenie mieliśmy. Takie z zamkniętym pyskiem. Pewnie jeszcze nie czas, żeby podsumowywać majówkę, natomiast majówka równa się oszczędność. We wszystkie dni nie zmarnowałem więcej, nie wyładowałem więcej niż dwóch baterii. Szansa dzisiaj, że na jednej to zrobię.
Dopiero odpalą.
A, odpalą. Mhm. Fajerwerki na 3 maja. Zrobiło się trochę cieplej, bo wiatr jest z północy strasznie zimny. Jest bardzo wysokie ciśnienie. Temperatura wody ma 13 stopni. Będziemy rzucać dalej. Ryba dziś tak bierze, że już szukamy na wszystko i wszędzie.
Teraz po krzakach.
Teraz po krzakach. Sprawdzamy, czy może okonie gdzieś się pochowały po krzakach. Nie wiemy. A może jakiś szczupak tutaj będzie.
Ja już mam. O.
Udało ci się wyjść. A tak się wydawało, pięknie będzie na majówkę. Dwa jeziorka. Wybór. Przygotowania. Łódki nie ciekną. Zwalasz to na wysokie ciśnienie, tak?
No dzisiaj chyba tak.
Bo jest maksymalnie wysokie. Może dlatego wczoraj mi się udało złowić dwie ryby. W miarę, w miarę. Jakaś ryba w końcu.
No chyba szczupakowa raczej.
Po tylu godzinach zmagań.
No szczupak. Na razie.
No to ale może będzie miał moją tą w środku.
No może nie ujdzie.
<laughs> Nie wiem, co pomyślałeś. I proszę mi sprawdzić, czy nie ma w środku mojego przypadkiem mojej przynętki.
Dobrze. Kurde, pierwsza ryba. Po ilu godzinach?
Nie wiem po ilu godzinach, ale nie masz 2 dni bez ryby w końcu.
Otwórz pyszczek, sprawdzimy, czy nie masz tamty. Nie. Niestety.
Nie ma, no to poharatowo.
Ale miałem pyk.
Miałeś pyki wyholowane.
Yeah.
Brawo. To może poprzednio to też był on, a nie okoń.
No może, chociaż tak ściągnął wtedy ładnie, nie wiem.
Mhm. A tak szukaliśmy okonia, tak walczymy o tego, żeby złowić okonia w tej majówki.
Tego okonia.
Chociaż nie no, ty dwa złowiłeś na głębokim jeziorze.
No tu chcę szczupaczek.
A szczupaczek.
Bo jedzie do góry.
A coś ty...
I znowu tą małą. Stara ujdzie.
Może nie. Nie uźrę, nie uźrę.
No dobra.
Zobacz, jak ci ładnie podebrałem.
Ślicznie.
Prawda? Pochwal mnie, bo mnie w komentarzach tam biją.
Bardzo ładnie. Fachowo wręcz.
Bardzo ładnie. No tłucze znowu mnie na łeb, na szyję. No ten już grubszy.
No. No zobacz.
Chcesz zdjęcie?
Cieszy mnie, że wziął.
Gra, muzyka, jest co pokazywać. Jest po 15, my jesteśmy po 5, w 6, niech będzie 9 godzin, dwa szczupaczki. No jest moc, jest moc w Polsce.
Odpaliły się.
<laughs> Nie wiem, czegoś...
Rozwinę w razie.
Może tak jakoś.
Już zeszło. Coś chyba miałem za bok, wiesz? Mam wrażenie. Że coś podhaczyłem, że to nie było.
No było szczało.
Było takie... Dziwne było. To nie było takie typowe tąpnięcie. Takie usiadło coś.
Pod wiatr dzisiaj będzie wszędzie.
Ty, majówka nam się kończy.
No. I na pewno.
Nie mieliśmy w tym roku żadnego challenge'u. Nie mieliśmy w tym roku żadnych zawodów. Po prostu przyjechaliśmy na ryby. Więc postanawiam. Ile jeszcze? Z godzinę połowimy pewnie, nie?
No.
Na ostatnią godzinę majówki. Wyzwanie.
O Jezu.
Okoń.
Do złowienia.
Musimy złowić okonia. W majówkę. Chociaż Jacek złowił dwa.
No.
Ale nie. Tu. Żeby to był pierwszy okoń złowiony z łodzi w tym roku. Bo cwaniak już z brzegu złowił.
Z brzegu szło, a złowił.
No z brzegu szła, a z łodzi już dupa.
Nie idzie.
Wyłączyły się.
Wyłączyły się i koniec.
No dobra, to ustawmy sobie taki tam. Małe wyzwanie. Lepsze to niż ryba z powierzchni, której nie zaliczyliśmy w zeszłym roku.
No.
Więc może w tym roku tylko jedno wyzwanie. Na ostatnią godzinę czy dwie, nie wiem ile tam jeszcze posiedzimy. Może w takim razie i baterię zmienię, będzie druga w kamerze. Tak nam idzie. Trzęsie głową.
No oby był okoń.
Chyba szczupa.
Chyba szczupak, bo jest jakiś duży.
Mhm. I
Nie, wiadomo. Nie, chyba szczupak. Okoń! Kurwa, okoń!
podbieraj, podbieraj, gada. Jest!
Challenge zrobiłeś, wygrałeś.
Zwycięstwo! Challenge! Kurwa, wystarczyło tylko challenge ogłosić.
Wymyśleć i zobacz.
I siedzi.
Cały dzień rzucania nic. Challenge i masz okoń.
Ogłoszony challenge w ciągu 5 minut okoń złowiony.
A przez cały dzień nic.
A przez cały dzień nic.
No.
Wystarczyło ogłosić challenge. Jacek, my przed majówką powinniśmy gro challenge'y wymyślić.
Tak.
Dlatego majówka jest jaka jest.
Wymyśliłeś sobie w zeszłym roku takie prawie nierealne i wszystkie my pobili.
I poza rybą z powierzchni.
No.
No i wędkę do 50 zł z przesyłką z czasem. Odpoczywa sobie, o tutaj, teraz, o, tu, du, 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 du. Dochodzi do siebie, bo Jacek też chce złowić, no więc poczekamy chwilę. Jedziemy. Challenge zaliczony.
No może wymyśl jeszcze jeden. 40 trzeba złowić.
Nie przesadzajmy. Miało być na wesoło. <laughs> A nie kompromitująco. Dobrze. Kurczę, z tym okoniem się bardziej cieszyliśmy niż tymi szczupakami, kurde.
No.
Tak wypracowany, tak wychodzony.
Cały dzień nic. Żadnego okoniowego brania w sumie nie wiadomo nawet.
No.
No i challenge wymyślony i okoń 5 minut.
Bez podbierek. Ty, człowieku, otworzyliśmy wodę.
Bez problemu. Ale mam okonia.
Otworzyliśmy wodę. Weź ten duży podbierak może rozłóż. To przerzucimy je do dużego.
O, czy on ma dłuższą siatkę?
No tego nie wiem. A jak nie, no to możesz to wrzucić, jak nie chcesz moczyć.
Co ładnie wyrzuci. 40.
Nie jest to 4, ale nie ogłosiliśmy challenge'u na 40.
No i przez to nie jest.
I to przez to nie jest, tak?
No.
Zobacz, ile pasków ma.
Bo tak by był.
Tak by był, dokładnie. Jacek, możesz ogłosić, że się odpaliły.
No 3 okonie w chwilę.
No.
Jak przez cały dzień nic.
Wiatr nam się zmienił w tej chwili po raz chyba nasty tego dnia. Teraz wieje z północnego wschodu. Wiał już z północy, z południa, z zachodu, z północnego zachodu, z południowego wschodu nie wiał.
Z każdej strony już wiało. Następny.
Dlaczego one poszły w tamtą stronę wszystkie? No tak, ogłosić challenge, złowić pierwszego, a potem już Jacek dochodzi do głosu, tam nie ma.
O.
Ładniejszy!
O. Tak już na ryzyko poszedł. Op.
O to nam chodziło cały dzień, całą majówkę, żeby połowić, wczuć się w brania dokładnie, po to, żeby ten pyk przysłowiowy był.
Tak, żeby połowić sobie pyki, żeby były.
Wyłowić, wyłowić, zacząć sezon, a potem można szukać szczupaka, można przy okazji łowić szczupaki.
Niestety brakło tych pyków całą majówkę.
No to dobrze, chociaż na końcówkę dostosowały się do wyzwania.
No.
Walczyliśmy o jednego, mamy 4.
Teraz.
Kurde. Uwalniamy okonie. Największy 30 cm, nasz pierwszy. I jeszcze 3 potem. Ale ładne wypaskowane, zobacz, zobacz, zobacz. No już, już, już. Nie odprowadziły się nam stada, bo całe stado mamy w podbieraku dzisiejsze, proszę. Uciekać sobie, uciekać, uciekać. I odpoczywać, rosnąć. Ha, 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 ha. Mistrzowie challenge'u, kurczę. Szczupek, bo to albo usiadło tak dziwnie.
Bo to 40 challenge'owy.
Nie, nie, to jest podhaczone okoń, czy...
Tak.
Patrz, podhaczyłem, tak czułem, że to coś... Nawet bym go nie zaliczał. Chciał... Jacek, obrębu głowy?
No.
No tak prawie. On chciał przydusić.
Tak, tak. No, to jest to.
Teraz mu to wyjmij.
No ale był.
Mhm. Tak są agresywne, że trzeba je...
Chętne są jak byk.
Tak, że trzeba je podhaczać. No ale tam były. <laughs> No w każdym razie, o, tam były. Upragniona majówka dobiegła końca. To znaczy Jacek jeszcze ma szansę, bo tam ciągnie za sobą kawałek gumki. No cóż, zajebiście.
Na wodzie to najważniejsze.
Trudno jak diabli. Ale rok temu, poza tym, że mieliśmy dwie piękne ryby, to wcale nie było lepiej. 2 lata temu, poza tym, że mieliśmy piękne okonie i szczupaka też fajnego, to wcale nie było lepiej. No może trochę lepiej było, bo te okonie były częściej, jakoś ten trochę było może lepiej.
No częściej były to, trochę więcej tego.
Uratowały nas na pewno te okonie na końcu, bo były uderzenia. Także cóż, no żegnamy się, ale proszę nie płakać, nie tęsknić. Pewnie jeszcze kiedyś coś nagramy. Do zobaczenia.
Pa, pa.